Siemano, witajcie, ja jestem Kuba, czyli Skiro, ale to już w sumie pewnie wiecie, a na dzisiejszym filmie będę zgadywał statystyki przeciwników, których pokonam. Czyli likwiduję kogoś i staram się zgadnąć jego KD, czyli stosunek zabójstw do śmierci. Tak to można trochę wytłumaczyć, co nie? No i zanim przejdziemy dalej, zostawcie taką subskrypcję, tylko że na dole pod filmem, ponieważ ja filmy wrzucam co drugi dzień, więc naprawdę się opłaca. No i jak nie używacie mojego kodu w sklepie, no to halo, czemu tego nie robicie? Wystarczy wejść do sklepu, wejść w zakładkę wesprzyj twórcę, wpisać SKIRO, potwierdzicie to tyle. Serio, to jest mega proste, a dużo osób tego jeszcze nie robi. Więc jeżeli tego jeszcze nie robisz, to zrób to. I zapomniałem powiedzieć, mogę się pomylić o 0,1, to jest taki margines błędu, bo wiadomo, że nie trafię tak dokładnie, co nie, ile ktoś ma KD, ale mogę być bardzo blisko, wtedy punkt będzie się liczył. Ogólnie tutaj popełniłem mały błąd, ponieważ margines błędu 0,1 to jest bardzo mały margines. Gdybym dał chociaż 0,25 albo 0,5, to już w ogóle było super. No ale dałem 0,1, więc no sami zobaczycie, ile miałem punktów na sam koniec. Z początku będę grał normalne gierki, w sensie solo, a później pójdziemy na arenki. No i jak na przykład trafię na bota, to wiadomo, że nie da się sprawdzić KD bota, albo jak ktoś ma jakiś dziwny nick z jakimiś znaczkami dziwnymi, no to też nie uda mi się jego KD sprawdzić, jego statystyk. Więc to są takie wyjątki i jak coś, to mi gierka laguje. Nie mam pojęcia czemu, ale zaktualizowałem sterowniki do komputera i gierka zaczęła mi lagować, no halo. W sensie nie laguje, w sensie po prostu się ścina, o to mi chodzi. To wylądujmy sobie teraz na przyjemnym parku i zacznijmy w końcu robić te fragi. Lama pod choinką, tak, o dobra, sobie tam wyląduję. Tylko jak zbiorę lamę, to nie będę miał broni, a jak nie zbiorę lamy, to nie będę miał maców. No nie wiem, już chyba wolę macy niż broń. Zawsze się jakoś zabuduję i będzie git, co nie? Dobra, szybko, no jak ktoś mi teraz ją zbierze, mam nadzieję, że nie. O, już mnie tutaj oho. Fajnie, czekajcie, ja robię zawijkę stąd po skrzynkę, albo nie robię zawijki po skrzynkę? Nie wiem, spadamy stąd do jakiegoś domku po prostu. Gierka mi strasznie się zacina, nie mam pojęcia dlaczego. W sensie, ja wiem, zrobiłem jakąś tam aktualizację, ale no nie powinna gierka od razu się tak zacinać. Więc jakbym gorzej grał, no to muszę to zwalić na grę. Co? Czy wy widzieliście tego agenta? On ma KD 0,65. Nie wiem dlaczego tak, ale po prostu, no chłop się skradał. On nie może mieć wysokiego KD. Dobra, dostajesz bomby, dostajesz bomby. No zrobił fraga. Ja chciałem zrobić tego fraga. O, co? Czekajcie, robimy sobie zawijkę do niego. Dobra, mam fraga. On jest niby anonimowy, ale jakoś to sprawdzę powtórce. I jego KD 1,3, 1,3, załóżmy, że o coś takiego mniej więcej. Ty, no on robi się niebezpiecznie tutaj, ja chcę zrobić taktyczną zawijkę i uleczyć się. Dobra, tutaj będzie w miarę bezpiecznie. No ale że granaty, nie no, tak to ja się nie bawię. Dobra, ja się nie boję, podjeżdżam go zaraz. Stamtąd były jeszcze jakieś strzały, witam cię kolego. Ale że ja nie mogę Ja nic nie trafiam. Byczku, wychodź stąd.
Chłop, co w ogóle mi ucieka cały czas. Dobra, mam go. Jego KD 1,2. No to mam chyba pograne. Tak lekko. Czy ja naprawdę muszę ciągle uciekać? Ale to tak cały czas. Oho. Tutaj jeszcze ktoś przybiegł. No, czy tu może w końcu być spokojnie? Ja rozumiem, że to jest przyjemny park, ale dajcie mi chwilę odpocząć. Dobra, robimy teraz wyjazd na dach. Tak o. Ktoś tu musi być. I jest, i jest. Kolejny wyjazd. No chłopie cały czas zabudowuje. To już może być jakiś troszeczkę lepszy gracz, co nie? Teraz go tylko zabić i mam go. Załóżmy, że KD 2,1, bo jednak troszeczkę mnie tam zabudowywał, więc taki plusik ode mnie. A tamten zwiał autem. Okej, ja się uleczę akurat. Auto, które... Aha, działa. Ja już myślałem, że to jakiś bug jest, czy coś. Ja nie mogę. Ale ja go nie zauważyłem. Przysięgam, że go nie zauważyłem. No on ucieka, on jeszcze ucieka, on jeszcze ucieka. Chłop mi uciekł, chłop mi uciekł. Ja muszę tego fraga zrobić. Jego KD nie wiem jakie. 1,1. Tylko kto mi rzucił te granaty? Czy to był on, czy to był jakiś inny ziomek? O nie, to był inny ziomek, który jest tam. Naprawdę. Naprawdę, widzowie. On myśli, że go nie widać. A jednak cię widać, kolego. Co z tego, że ja pewnie zginę? Dostał. Dostał. Chłop, co się tutaj skampił? Dostał. Leży. Teraz leży. Udało się to przeżyć jakimś cudem. Wow, niesamowite. I jego KD to, nie wiem, jakieś 0,7? Do kogo oni strzelają? A ktoś tam płynie! Wydaje mi się, że ogólnie trafiam na przeciwników niezbyt dobrych, co nie? Czasami serio dobiera mi takich mocnych przeciwników, a tutaj tak... No nie za bardzo, nie za bardzo. Co on robi? Co on robi? Co on robi? Dobra, żyje. Jego KD, no nie wiem, on coś takiego zrobił, co pokazuje, że nie ma dużego KD. 1,3. Tak mi się wydaje. Widzowie, wy wiecie, czy mi dobrze idzie, czy ja dobrze zgaduję, czy udało mi się chociaż jeden punkt zdobyć, ale ja tego nie wiem i według mnie jest to mega trudne, a wy pewnie się śmiejecie ze mnie. Że co? Ale że Skiro nie potrafi ocenić statystyk? Serio, to nie jest takie proste. No dobra, nade mną jest jakiś agent, czy on o mnie wie? Nie, chyba nie wie, bo nie zaczął do mnie strzelać. Teraz ja do niego strzelam. O, kolego. O, kolego. Ten się dobrze buduje, w sensie kozak. Nie, co ja chciałem zrobić? Co ja <laughs> chciałem zrobić? No to niezłe granaty. Do środka. Jeszcze wszystko skolapsowałem.
Dobra, ja i on. Okej, my we dwójkę jesteśmy totalnymi nubami. Jak coś. Wychodź, wychodź stąd, wychodź stąd. Ja ci chciałem sprzedać ładne hity. Jak zawsze coś nie wyszło. No chłop się będzie leczył cały czas. Dobra, jest po tobie. Ty masz KD 1,8. No piłkara musi być spocona. A jak nie jest spocona, no to ja nie wiem, co to za piłkara. Czekaj, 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 czekaj. Kogo ja tutaj widzę? Tak kątem oka zobaczyłem. Co? Aha. Naprawdę. No naprawdę. Dobra, dostał. No na... Nie mogę z tym człowiekiem, no nie mogę! Co jest? Co tu się stało? On miał KD, w sumie to nie wiem. Nie pokonałem go, to nie oceniam. Lecimy teraz na arenę. Spokojnie, ja wiem, że nie mam jakoś mega dużo punktów, ale ostatnio nie grałem jakoś dużo arenki. A przypominam, że do końca tego sezonu chcę wbić czempiona. No zobaczymy, czy mi się uda jeszcze te ponad 3000 punktów nabić. Czasami trafi się jakiś taki spoceniec, ale zazwyczaj gra się na takich normalnych graczy, na tych punktach, tak mi się przynajmniej wydaje. Fajne lagi, fajnie się gierka ścina. Ale że tu skrzynki nie ma, no naprawdę. No nie, no nie, no nie. Kolego, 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 kolego. Nie wiem, ile ty masz KD? Nie wiem, nie mam pojęcia. 1 przecinek, okej, okej. 1,9 powiedzmy, to jest arena, tak? 1,6 może miał tamten poprzedni. A tego znowu nie oceniam, bo mnie pokonał, no Dynamo skin, super skin po prostu. W ogóle przed nagrywaniem tego odcinka zrobiłem tak fajną gierkę na arenie, aż byłem z siebie dumny, no może nie wygrałem, ale serio mega spoko to siadało. Czy to jest skrzynka? Aha, tu nie ma skrzynki. Tutaj jest skrzynka za to. Słyszę ziomeczka tutaj. Tylko gdzie on teraz jest? To jest dobre pytanie. Jakoś tutaj za ścianą. Uciekł, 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 uciekł. Okej. Dostał trochę. Ale niestety nie za dużo. Gdzie on znowu uciekł? Tam! Tutaj jest jakiś kolejny. Mam strasznie mało materiałów, żeby tak podjeżdżać. O, kolego. Co ty tak? Wow! Nie ma maców. Co jest nie tak ze mną? Halo, Kuba, czemu nie grasz tak jak przed odcinkiem? Ja się nie mogę kompletnie skupić na tych odcinkach. Przed odcinkiem jest git, naprawdę gituwa. A na odcinkach totalnie, totalnie nie. Może coś dobrego tutaj będzie w tej skrzyni? Okej. Uuu, niebieska pompa. To jest to, co ja lubię. Skrzynka numer 2. O, jeszcze lepsze itemy. I skrzynka numer 3, ale fart totalny. Dobra, słyszę tu jakiegoś agenta. No to nie jest agent. No jeszcze tam do mnie strzela. No jaką chcę tu i wbić?
No nie mogę z nim. Czy możesz przestać? No naprawdę! Ilu ziomeczków tutaj jest? No nie wytrzymam, no nie wytrzymam, tu jest za dużo osób po prostu. No ale ten ziomeczek, którego pokonałem, to KD... Nie wiem, bo no nie jestem w stanie tego ocenić, ale strzelmy, że 1,5. Albo dobra, niech będzie 2,3. No i słuchajcie, to już jest koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało, mi się spoko grało, tylko nie potrafiłem się skupić na tej arence. Nie wiem dlaczego. Mam nadzieję, że następnym razem będzie lepiej. Widzimy się już w kolejnym filmie, pa pa, no i cześć.